Siemanko, siemanko. Poniedziałek. Wczoraj sprzątałem. Ogólnie to wam chciałem życzyć wszystkiego dobrego. Wesołych świąt. Jutro już nie będę nagrywał we Wigilię. Dlatego dzisiaj wam składam życzenia. Dziękuję za wszystko, że jesteście, że oglądacie, bo bez widzów to by za daleko ten kanał nie poszedł. Dzięki za subskrypcję. Te niech sobie siedzą. Jeszcze im zamknę. Będę szedł do roboty, to im otworzę. Troszkę się ociepli. Niech sobie walczą, grukają. Wczoraj sprzątałem, dachy myłem. Klatki, o, pokażę wam po wystawie. Dezynfekcja. O, jeden. Wszystko zdezynfekowane. Klatki, te, które gołębie były też zdezynfekowane, będą zasypane trocinami. Wszystko tak, jak powinno być. Tutaj też. Tą klatkę też zdezynfekowałem. Tą zdezynfekowałem. Trociny wysypane, wszystko wywalone. No, te sobie siedzą. Sypnę. Zaraz będę je przygotowywał do wystawy. Od jutra. Od jutra, nie, może od dzisiaj. Już im trochę sypnę, żeby tylko zjadły. Przyjdę z pracy dzisiaj, idę też do pracy. Będę wcześniej dzisiaj w domu. To im przygotuję ziarno tam z takim specyfikiem i trzeba je trochę już zacząć do wystaw szykować. Zobaczcie, jaki kał. Kuleczki. Tylko kuleczki. Tam o, nie widać. Tam widać kuleczki. Takie zdrowe. Bobki wiedeńskie już wszystkie sprzedałem. Tam chyba tylko dwie samice zostały.
Zobaczcie, wczoraj było sprzątane. Jakie kupeleczki. Małe. Trochę sypniemy, żeby trochę podziobały. Wszystko wczoraj. Wszystko wczoraj. Tu jakie kupeleczki. Wszystko w najlepszym porządku. Zobaczcie. Kupelaczki małe. Wszystko gruka, wszystko zdrowe. Nic nie chore. Elegancko. Muszę je trochę tu przegłodzić, te widyny, bo widzę, że mi się przesypuje. <laughs> Ziarna jeszcze tylko umieszam, ale to może jutro. Pokażę wam też na górze. Widzicie? Wszystko już wypierdzielone. Zasypię się nowymi trocinami. No zobaczcie te jak latają, grukają. Tutaj też sprzątnąłem wszystko, odkaziłem wczoraj pojnik. Wszystko pomyte, wyskrobane tutaj to aż się lało. Po tych gołębiach z wystawy, nie? A te sobie tak latają, te to by polatały, ale sobie nie polatają. Chyba że po gołębniku. No jeszcze trochę ich jest. Zastanawiam się, czy całkowicie tych czarnych wajszwanców nie wysprzedać. Zostawiłbym tylko te siwe i te wajszpice czerwone. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Jedną parę i tak sprzedam. No ona to już jest dawno sprzedana, tylko muszę ją zawieźć. No, wszystko gruka, klepie. Zobaczcie, jaki samczyk mi się tu pokazał. O, ten co wskoczył. Klasa. Sama w sobie. Mały łepek. Na biały ogon bez kuperka. Na święta, a tam też nie jest gorszy. O. A tutaj ten. O, co mówiłem, że się samczyk pokazał.
Zabiorę go na wystawę, to sobie go zobaczycie z bliska, do Pruszkowa na pokaz. Jak powinien jasny wyglądać. To samczyk. I tam samczyk też fajny. Ogólnie to jest dużo tu fajnych bobków. O, no mówiłem, że to kapciate to samica. Pokaż. O, bo ze srebrniakiem się sparzyło. Gładkim. Muszę wywalić tą samicę. No, tak to wygląda, więc jeszcze raz wszystkiego dobrego, wesołych świąt, nie chorujcie i trzymajcie się ciepło, a ja tam wam nagram w te święta jeszcze. O, sypiemy tutaj. Łomatko. O, to samiczka. Później jeszcze im sypnę. O, młodziak jest. Zaszczepię. Ogólnie to zaszczepię je w styczniu po tej wystawie. Ja tam mówię, w tym roku nie będę się na lęgi aż tak nastawiał. Późno zacznę. Nie ma sensu. No, żyją, latają, ja żyję. Coś wam nagrywam. Podobały się wam te gołębie. Widzę z tego. Tu wyłączę te lotniki. No i tak to jest. O, pogoda fajna. Mógłby mrozik przyjść to. O, widyny. Zleciały trochę pojeść. Narka, trzymajcie się wszyscy zdrowo i ciepło. I jeszcze raz wszystkiego dobrego.